Cześć, witajcie na moim kanale, jestem Grabari i dzisiaj przychodzę do Was w tej czarnej sukmanie, ponieważ mam takie żałobne trochę wieści. Chciałem zrobić takie krótkie wideo z update'em, co dalej z kanałem, co będzie, czego nie będzie, o czym myślę, o czym nie myślę i przede wszystkim o czym Wy myślicie w kontekście tego kanału jako jego odbiorcy. Więc y, zacznę może od tych smutnych, taką przynajmniej mam nadzieję, dla niektórych wieści. Mianowicie postanowiłem, że ten czterdziesty odcinek cyklu Zorientowani będzie ostatnim. Na jakiś czas przynajmniej. Bo w sumie nie wiem, czy powinienem to mówić, ale tak naprawdę trochę mi się wypaliła ta formuła. Dla mnie. Dla Was pewnie po części też, no bo wyniki oglądalności odcinków z tej czwartej serii y, świadczą same o sobie, są dużo niższe od poprzednich, więc jest jakiś spadek zainteresowania, ale jakby to biorę na klatę, ponieważ y, czuję go bardziej po swojej stronie, że po prostu co, coś mi się ta formuła wypaliła i to nie, niezależnie od tego, czy rozmawiałem z celebrytami, czy z kimś innym, po prostu miałem taki tydzień, gdzie nagrywałem chyba dwa albo trzy odcinki i już tak przy tym drugim, a przy trzecim szczególnie, miałem poczucie, że Jezu, znowu to samo, że jakby ta rozmowa znowu wygląda tak samo i wiadomo, błąd i wina leży po mojej stronie, no bo to ja jestem dziennikarzem, ja animuję rozmowę, więc y, tak naprawdę to ode mnie ona zależy, no ale jakby coś, coś po prostu się zacięło, zablokowało i już po prostu mm, te tematy związane z tym cyklem, nie wiem, nie pobudzają mnie, nie nakręcają tak kreatywnie, żebym mógł coś interesującego dla Was e, zaproponować, ale też nie ukrywam, że z takiego narcystycznego punktu widzenia e, dla siebie, bo prowadzę ten kanał tak naprawdę hobbystycznie, więc bardzo chciałbym, żeby on mi sprawiał przyjemność, a przy okazji Wam, e, jeżeli go oglądacie. No i postanowiłem, że robię sobie przerwę od tego cyklu Zorientowani, ponieważ muszę jakoś to przemyśleć, znaleźć jakiś nowy pomysł, formułę, która będzie mnie jarać, która będzie Was jarać. Nie wiem, ile to potrwa, może to potrwać kilka tygodni, kilka miesięcy, mam nadzieję, że nie, bo to by oznaczało po prostu jakiś kryzys kreatywny i twórczy w mojej głowie, co mam nadzieję, że się nie wydarzy. No ale póki co robimy takie, powiedzmy, zawieszenie. Oczywiście nie oznacza to, że takich tematów związanych z L G B T przez ten czas zawieszenia w ogóle nie będzie na moim kanale, no bo jakby to jest też część mnie, więc wiadomo, że takie treści będą się przewijać, ale nie w ramach tego cyklu. Chyba że naprawdę przyjedzie jakiś taki mój wymarzony gość zagraniczny, albo okaże się, że jest szansa zrobić wywiad, nie wiem, z Robertem Biedroniem nagle, czy z taką osobą, o której udziale w cyklu Zorientowani marzyłem od dawna, no to wtedy, wiecie, jak Nicki Minaj po prostu ogłaszam przejście na emeryturę, a za dwa dni mówię, że, że jednak nie, że wracam i że jest coś nowego. Bo to jakby też, też jest możliwe w moim przypadku, także od razu Wam to mówię. Druga sprawa, też poniekąd związana z tym cyklem, jest taka, że ja jestem dziennikarzem show Show biznesowym. Już jestem nim, pracuję w tej branży od wielu, wielu lat i wydaje mi się, że na tym kanale trochę za mało tego pokazuję, więc przez to, że ten cykl Zorientowani tak zdominował mój kanał, to mam takie poczucie, że przedstawiam się Wam właśnie jako dziennikarz tak bardzo płasko, jednowymiarowo, tylko w tych tematach L G B T, a to, co tak naprawdę mnie kręci, czym żyję, w czym pracuję od wielu, wielu lat, no to jest właśnie ten showbiz, więc bardzo, bardzo, bardzo chciałbym, żeby więcej takich rozrywkowych treści się pojawiało na moim kanale. Ja wiem, sądząc po mm, oglądalności tych filmików, które właśnie tego dotyczyły, które wrzucałem na przestrzeni ostatnich kilku, kilkunastu miesięcy, pokazują, że to nie do końca jest ten temat, który Was interesuje, no ale jakby sorry, w sensie tutaj musimy znaleźć jakąś taką, mm, jakiś taki kompromis, żebym ja był zadowolony z tego, co robię i żebyście Wy też byli zadowoleni e, z tych treści. Mam już jakieś takie pierwsze pomysły, jakby to mogło wyglądać, jaka to miałaby być formuła, właśnie ta związana z gwiazdami, z show biznesem, z celebrytami. Mm, Ale czy to się wydarzy w październiku, tego nie wiem, bo nie ukrywam, że chciałbym trochę zainwestować albo znaleźć jakiś sposób, żeby zdobyć nowy sprzęt, który mógłbym kręcić, żeby to już nie były takie vlogi, tak jak ten na przykład kręcone telefonem czy aparatem w domu, ale coś trochę innego, tak nawet dla takiego, z takiego psychologicznego punktu, wiecie, widzenia, żeby to chociaż inaczej wyglądało, to wtedy macie takie poczucie, że robi się coś innego. Choć oczywiście też to będzie coś innego w takiej warstwie merytorycznej, mam nadzieję, ale jakby ten taki impuls, żeby coś po prostu się zadziało. Właśnie z uwagi na to, że prowadzę ten kanał już długo, bo półtora roku ponad, to trochę zaniedbałem swojego bloga pisanego, grabari kropka p l, który tak naprawdę, od którego wszystko się zaczęło z taką moją działalnością w internecie, poza pracą, którą wykonywałem gdzieś w poszczególnych redakcjach. Trochę mi brakuje tego pisania. Ostatnio wróciłem do pisania tekstów showbizowych, nie na blogu, bo tutaj też jest taka trochę pustka w mojej głowie, jakby ten blog miał teraz wyglądać, skoro poświęciłem się robieniu wideo w głównej mierze. Ale piszę teksty dla gazety kropka p l, dla Plotka, do działu Opinie, więc tam mm, dwa, trzy, cztery razy w miesiącu będą pojawiać się moje teksty showbizowe, takie może bardziej analityczne, niekoniecznie super plotkarskie, bo od tego też już od dłuższego czasu próbuję odchodzić i trochę ten show biznes robić i pisać o nim po swojemu. Więc jeżeli ktoś ma ochotę e, poczytać i w ogóle nie zna tej mojej twórczości e, pisanej, to zapraszam, podlinkuję to oczywiście w opisie do tego filmu i będzie mi bardzo miło, jeżeli to sobie tam e, poczytacie i sprawdzicie. Jeśli chodzi o takie kwestie kreatywne i kontentowe dotyczące tego kanału, to myślę, że to jest wszystko, co chciałem powiedzieć. Czyli mniej trochę gejostwa, więcej showbizu, mam nadzieję. Na pewno październik będzie takim miesiącem przejściowym, gdzie po prostu będę wrzucał jakieś treści, jeżeli uznam, że jest jakiś fajny temat do poruszenia, czy super wywiad do zrobienia.
z interesującą osobą. Natomiast te wszystkie nowe formaty muszę się zastanowić i to trochę przemyśleć, żeby to było też fajne dla mnie i dla Was, tak jak mówiłem, żebyśmy jakby obie strony mogły z tego coś mieć, przede wszystkim jakąś frajdę z oglądania, bo po to, tak mi się wydaje, wchodzimy wszyscy na YouTube'a i oglądamy te rzeczy. Z takich newsów to muszę się pochwalić, <laughs> bo to jest na maksa z jednej strony miłe, z drugiej zawstydzające, z trzeciej strony super zabawne, ponieważ mm, magazyn Joy ogłosił plebiscyt, już chyba po raz drugi czy trzeci, mm, nagród Joy Influencer Awards. No i tak się składa, że w tym roku zostałem nominowany w kategorii facet. Facet sieci. Więc przez ostatnie dwa tygodnie można było tam oddawać swoje głosy. Jutro, czyli w środę, dziewiątego października, odbywa się gala wręczenia tych nagród. Oczywiście nie mam złudzeń, że wygram, bo tam są nominowane naprawdę takie tuzy internetu, ludzie z milionami followersów na swoim koncie, ale fajnie, że ktoś zauważył moją działalność i w ten sposób postanowił mnie wyróżnić, więc idę na tę imprezę. Będzie tam bardzo dużo znajomych, ponieważ praktycznie w każdej kategorii jest nominowany jakiś mój ziomek albo przyjaciółka, koleżanka, także zapowiada się super wieczór. I tak myślę, że chyba nagram jakiegoś... Zobacz, się zaplułem z tej ekscytacji. Myślę, że nagram jakiegoś vloga z tej imprezy, tak od kulis może, że zabiorę tam telefon i coś, coś pokombinuję, więc jeżeli mi się uda, to spodziewajcie się takiego materiału w ten czwartek, czyli dziesiątego października. I to chyba wszystko, co chciałem powiedzieć. Przepraszam, jeżeli nie było zbyt składnie, ale jest dość wcześnie, jak na mnie, bo musiałem wstać dzisiaj i zrobić te wszystkie rzeczy, bo mam dużo roboty i latania na mieście. No i tak, mam nadzieję, że jakby te wieści nie wprawiły Was w jakiś tutaj zły nastrój i ta nowa propozycja tego, co ma się tutaj dziać, przypadnie Wam do gustu. Oczywiście, jak zwykle, czekam też na Wasze sugestie i Wasze propozycje. Wiem, że obiecywałem, jak zwykle, ja właśnie jestem taką osobą, która naobiecuje, a potem tego nie robi, cykl o gay icons, ale to muszę się zastanowić, wiecie, bo to wciąż są jakby te tematy trochę powiązane z cyklem Zorientowani i nie wiem, czy nie wiem, czy mam do tego serce teraz. Ale jakby ten pomysł jest, tam już miałem jakieś takie pierwsze szkice, plany, jakby to miało wyglądać, także jeżeli jakaś taka wena mnie natchnie, to na pewno do niego wrócę. No i tak, tyle ode mnie. Życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru i jeżeli ktoś jest tutaj po raz pierwszy, to oczywiście zapraszam do nadrabiania, bo dużo tych treści jest. Właśnie, zapomniałem. Słuchajcie, od marca zeszłego roku, czyli przez te półtora roku, mm, ponad półtora roku, Wszystkie moje filmy tutaj na tym kanale zdobyły ponad trzy miliony wyświetleń. To jest po prostu jakiś kosmos totalny. Ja wiem, że są youtuberzy, którzy jakby wyciągają taki wynik po prostu na jednym filmie, ale dla mnie to jest jakaś totalnie kosmiczna liczba i dziękuję Wam bardzo, że tak mnie chętnie oglądacie. Mam nadzieję, że będziecie dalej. Dobra, więc z takim optymistycznym akcentem kończę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie.